Oczywiście oficjalnie otworzyliśmy sezon wodniacki dwa tysiące dwudziesty trzeci i mam nadzieję, że będzie to kolejny udany sezon dla naszych wodniaków. Bulwary cieszą się dużym zainteresowaniem naszych mieszkańców, turystów i mam nadzieję, że też uda nam się w najbliższym czasie te bulwary jeszcze zmienić, żeby były jeszcze bardziej piękniejsze i inwestycja, o której też marzą mieszkańcy, będzie zrealizowana. Chodzi oczywiście o drugi i trzeci etap rozbudowy bulwarów.
Dzisiaj dokonaliśmy oficjalnego otwarcia sezonu, sezonu w porcie rzecznym z, razem z bulwarami, z polem namiotowym. Te miejsce, trzeba powiedzieć, że cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem mieszkańców Łomży, ale nie tylko. Co roku odwiedza nas naprawdę mnóstwo turystów z zewnątrz. Między innymi te pole namiotowe, które się znajduje na terenie tego kompleksu, cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Przyjeżdża tutaj bardzo dużo kempingów, można powiedzieć, z całego świata. No i oprócz tego, wiadomo, cała ta część rekreacyjna, która się znajduje w postaci placów zabaw, siłowni, wiat, gdzie można zrobić grilla, cieszy się ogromnym zainteresowaniem i jest to takie miejsce, jest to takie miejsce, gdzie mieszkańcy spotykają się często w weekendy. Każdy może przyjść, zrobić grilla. Mamy tutaj specjalne kratki, które też udostępniamy, jeżeli ktoś się zgłosi do, do portu, więc jak, naj, jak najbardziej zapraszamy wszystkich chętnych do korzystania z tych grilli. Oprócz tego oczywiście w naszej ofercie jest możliwość wypożyczenia sprzętu pływającego w postaci kajaków, rowerków wodnych czy też łodzi, więc tu też serdecznie zapraszamy do korzystania z tej usługi.
Miałem wielką przyjemność przyjąć nowych członków, szczególnie z Łomży, bo nasze stowarzyszenie wywodzi się z Łomży. Od dwa tysiące trzynastego roku w grudniu powstało stowarzyszenie, to już jest tyle lat. Przyjmujemy dwóch nowych członków, tego Marcina Mieczkowskiego i Rajmunda Ścięgosz. Także staramy się wzbogacić bardziej, uatrakcyjnić naszą obecnością miasto Łomża. No, staramy się co możemy.
Rejsy gondolo po Narwi prowadzę od dwa tysiące bodajże siedemnastego roku. No nie byłem pierwszy, bo rejsy gondolo są od dwa tysiące dziewiątego roku, gondole w Łomży. Jednak jakby kontynuuję to tradycję. Tak jak widać za mną sprowadziłem dwie duże jednostki, które mogą przewozić większą ilość uczestników.
No i co tu mogę powiedzieć? No jakby sam Stowarzyszenie Port chciało, chciało, żeby ktoś tutaj szukało członka w Łomży, który by się przyjął do, do, do stowarzyszenia. Pomyślałem, że każda, każda jakby taka inicjatywa pozwoli rozwinąć tutaj zarówno moją działalność, jak też krok, krok w dal, powiedzmy tutaj do, w stronę turystów i turystyki tutaj w naszym porcie. Niedziela, niedziela to jest taki naj, najgłówniejszy dzień, z tym, że, z tym, że no w każdy ty-, dzień tygodnia jesteśmy w stanie tutaj rejs zorganizować. Zależy to, to oczywiście od klientów, bo też minimum jakieś musi być osiągnięte, żeby taki rejs się odbył.